Bóg z waszmością, mój Cześniku. Pędząc cwałem na rozkazy, zamęczyłem szkap bez liku. Wywróciłem się 100 razy, także z nowej mej kolaski. Gdzieś po drodze tylko trzaski.
A ja za to ręczyć mogę, że mój papkin tu piechotą przywędrował całą drogę, a na podróż dane złoto gdzieś zostawił przy lawecie.
Patrz, Cześniku, poznasz przecie.
Cóż mam poznać?
Wystrzelony, wypalony.
Gdzieś na freony.
Gdzie, do kogo milczeć muszę, lecz nie karty są przyczyną, że się w drodze spóźnił nieco. Ani ziewnął na mą duszę, tak z mej ręki wszyscy giną.
Wszystkie?
Wszystkie?
Ćmy komary.
Waszmość nigdy nie dasz wiary.
Bo mnie głupi mocium panie.
Ach, co widzę? To śniadanie.
No, śniadanie.
Ach, Cześniku, już to 6 dni i 6 nocy nic nie miałem na języku.
Jedz i słuchaj.
Tak się stanie. Strzelam gracko, rzecz to znana.
Rzecz to znana, iż w mej mocy kazać zamknąć waszmość pana za wiadome dawne sprawki.
Zamknąć po co?
Dla zabawki.
Czy nie znajdziesz lepszej sobie?
Cicho, ciszej, ja to mówię, by odświeżyć w twej pamięci, nim powierzę mej chęci. Coś mnie winien, a ja tobie.
Ach, co każesz, wszystko zrobię. Byłbym zaraz dopadł konia, bo mnie zjeździec doskonały. Niechaj będzie wzięty z błonia, dzik to dzik, lew to śmiały. W moim ręku jak owieczka, bo mnie zjeździec doskonały.
A bodajżeś!
Tylko pozwól. Kładłem nawet w strzemię nogę, kiedy nagle wielka sprzeczka przedsięwzięta spaźnia drogę, a ta była w tym sposobie.
Słuchaj!
Zaraz. Szedłem sobie, mina tęga, włos pierścienie, głowa w górę, a wyżej. Niech truchleje płeć zdradziecka.
Słuchaj!
Zaraz. Idę sobie, wtem jakaś księżna grecka, anioł, bóstwo, zerk z karety. Giną za mną te kobiety. <laughs> Zerk więc na mnie, zerk ja na nią. Koniec końcem pokochała, zawołała, etc. Książę tygrys ludzi zbiera.
Ale cicho!
Nadtoś żywy.
A bezbożny ty języku, i tyrkotny i kłamliwy.
Nadtoś żywy, mój cześniku, gdybym także równie tobie namiętności nie brał w ryzy. Ostrze mojej Artemizy. Proszę mówić.
Ojciec Klary.
Fiu. Mój ojciec miał ich 10.
Tu mieszkamy jakby sowy, lecz co gorsza, że połowy drugiej zamku czart dziedzicem.